Siemka, z tej strony Kaktus, a dzisiaj powiemy sobie trochę o tym, jak odblokować skina Fundamenta w karnecie bojowym. Jednak jeszcze przed filmem to zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem, bo lecimy po trzy tysiące. I w komentarzu napisz fundament, a przypnę ci serduszko. No dobra, zaczynajmy. Jak wiecie, co sezon w karnecie bojowym mamy ukryty skin sezonowy. Było tych skinów naprawdę wiele, ale najbardziej popularnymi jest Deadpool, Aquaman, Wolverine i w piątym nie pamiętam co było, dlatego możecie dać znać w komentarzu. Jeszcze był do tego Superman, Neymar i w tym sezonie jest to Fundament, no czyli ten jeden z siódemki, którego już dzisiaj o piętnastej, czyli za pół godziny od momentu, kiedy wy widzicie ten film, można go odblokować. Ja nagrywam ten film za sześć jedenasta tego samego dnia i jeszcze zadania nie wyciekły, dlatego ich wam jeszcze nie przedstawiam. Jedynie mogę wam przedstawić spekulacje likerów takich jak Hypex. A mowa tutaj oczywiście o takich wyzwaniach jak zlikwidowanie fundamentu lub też zrobienie trzech fragów ze złotego M K siedem. I do tego mam dla was patent, więc jeżeli widzicie ten film przed piętnastą, czyli momentem, kiedy są uruchomione wyzwania, to jeszcze absolutnie nikt nie lata na fundamenta, aby wykonać jego wyzwania, więc możecie go szybko zabić i złote M K siedem schować do namiotu. Ja tak zrobiłem już tydzień temu, ale teraz pochowam jeszcze kilka M K siedem do namiotu na wypadek, gdyby ktoś mnie zabił. Dodatkowo to pewnie będzie trzeba zrobić jakąś emotkę rzucaną w jakimś miejscu skinem fundamenta. Ale jeżeli nie jesteście pewni niektórych wyzwań, które się pojawią, a ja ich wam nie przedstawiłem, to wpiszcie sobie na YouTube, jak odblokować fundamenta w sezonie pierwszym rozdziału trzeciego, a tam wyskoczy wam masa poradników, które pomogą wam odebrać takowego skinka. I to byłby już koniec tego odcineczka. Zasubskrybuj ten kanał wraz z dzwoneczkiem, ponieważ zbliżamy się do trzech tysięcy subskrypcji. Ponadto chciałbym was zaprosić na live'a piątego lutego, ponieważ wtedy będą moje urodziny, na których będziemy grali gierki z widzami i będzie się fajnie działo. Więc miło mi będzie, jak zawitasz. A ja już się z wami żegnam i trzymajcie się, siemanko.